Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Gaborek, a to jest S C P A Star Replicator Demo. Jest to gra S C P dostępna na Steamie, jest ona wersja płatna, jest wersja darmowa, demo, które aktualnie sobie obgrywamy i obczajmy to sobie ogólnie. Briefing, bla, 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 link do gierki macie w opisie, bla, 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 bla. Cutscenka. Zobaczymy jak F P S o, bo ja sobie sprawdzałem tą gierkę specjalnie przed, żeby właśnie F P S-owo działała bardzo dobrze. Siema Henio, oczywiście nagrywany na Twitchu, twitch kropka tv slash gaborowaty, kick kropka com slash gaborowaty i na moim YouTube'ku. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania, followowania, do Discorda, wszystkich sociali w opisie, do komentowania. Pozdrawiam serdecznie, pozdro Henio Kot. Dobra, mamy jakąś cutscenkę, jest jakieś ładne, tu w ogóle jakieś zaćmienie jest chyba. Musi być jakiś mocno świecący obiekt za tą planetą. Ogólnie gra wygląda dobrze. W kontekście grafiki, no ona jest taka akurat mocno Unreal, Unreal, Unrealowa, jeżeli to jest Unreal. Eee, to at first, at second, no zaraz zobaczycie zresztą. Nie wiem jak ma oceny, bo nie patrzyłem ocen. Sobie to obczaimy. Takie bardzo powolne rozpoczęcie gry. Ale jesteśmy, dobra, no F P S-owo działa wszystko dobrze. I na T T, i na podglądzie, i u mnie. No przyznam się szczerze, że wygląda to fajnie, jest movement, można, a kucanie pod... Kucanie jest pod kontrolem, pod spacją jest roll. No dobra, można tak zagrać. Ej, jest jakiś telefon, nie wiem jak dużo jest tego assetów, a jak dużo nie. A, można rozdupcać te, w ogóle mamy... Jezu, jakie kombinacje, to chyba nie wiem, czy to nie są bazowe ciosy z jakiegoś Unreala czy coś. Mam bardzo duże podejrzenia do tego typu gier. Dobra, mamy... To jest amunicję, mam dwie bronie, kask, ciało. Wow! Damn! Questy i za... Jak ile to jest rzeczy? Quest, nie mam żadnych questów, file, nie mam nic. Inventory, skille. Znaczy to nie wygląda zbyt dobrze, ale... Ale kurde, nie no, fajne, fajne. Nie mam żadnych broni. Mam minimapę. Dobra, chodźmy w takim razie tam, gdzie są questy. Damn. No dobra. Tu jest jakieś... Są skrzynki. Pod czym się tu sejwuje? Nie wiem. Jakiś pocisk. Czerwonych beczek się nie bije, pamiętajcie. Bow scope, okej. Kurde, ile to jest rzeczy, damn. Jest sklepik. Hej, no nie mamy pieniążków. O, mamy pieniążki. No, nie wiem jak dużo to jest assetów. Okej, no ciekawe, ciekawe. Ale to możemy się chyba zaopatrzyć. Mogę to wszystko wziąć? A, to jest taki nasz zestaw podstawowy. Nóż. A czemu nie mogę? O, mam pełne E Q. Mogę to jakoś... Jasny gwint. Dobra, mamy pod jedynką, będziemy mieli... Hmm. Pod jedynką pistolet, ja tu coś mogę... A to jest na bow, to idzie do sprzedania, ale to mogę tu zamontować chyba. O, zamontowałem silencer, a to? Ty, no to...
Use. O, jeszcze mi się powiększył ten. Ty, no ciekawe. Czemu nie mogę podnieść tego noża? O, już mogę. Ja cię chwycę. Ty, no ciekawe. Znaczy, no takie wydaje się rozwinięte dosyć mocno. Weźmy sobie nóż na dwójkę. Surgeon. First Aida. No dobra. Czekajcie, to sprzedam te wszystkie zbędne rzeczy. O, zapisało mi grę. Mamy to. No jakoś to wygląda, kurde, przypominam, że to jest gra S C P. I tu jest na schowek. W sumie to schowajmy te rzeczy w takim... No. Póki co, no dobra, i bierzemy questa. Co ty chcesz? I can't get in touch with the headquarters because I can find a, I can't find a radio wave. Pójdzie znaleźć radio tower, żeby to restaurować? Where is radio tower? Look around, you will find it. Find, you can miss it. Find the radio tower. O kurde. Gdzieś w ogóle... To jest radio tower. Dobra, idziemy zrobić tego questa. To są potwory? Ty, bo tu... Panowie! Dostał, dostał. Kurwa! Dobra, najebałem mu. I dropnął... Tego, ammo. Ty, no jakoś ta gra wygląda. Co prawda mój komputer się poci niemiłosiernie. Headshot! Charm. Handgun bullet. Czyli trzeba w główkę trafiać, wtedy jest lepiej. No to wygląda jak Radio Tower. Tak. Aktualnie, czekajcie, patrzmy się w tą stronę. Kawka to jest jaka ikona coffee shop. Fajnie. To jest Radio Tower, tak? Szukam ikonki, szukam ikonki. Nie znajdę ikonki chyba. Ciul, może jestem ślepy. No dobra. Czyli to jest Radio Tower. Dobra, mamy jakichś oponentów. Trzeba w główkę trafiać. Ja coś tam trafiłem. O, headshot. Ty, no system strzelania jakiś tam jest, mniej lub bardziej satysfakcjonujący. Przyznam, że pod altem... O! Ale go wystrzeliło w kosmos. Eee, ja bym chciał rolling. Pod kontrolem mieliśmy skakanie. Zróbmy tak. A roll. Gdzie to jest? Aiming jet booster jakiś tu jest? Rolling dajmy pod altem na przykład. Okej. Okej, dobra. Czemu mi spacji nie zmieniło? Jump. Sorry, że tak siedzę. A, tu. Tu pod spacją. O. Okej, dobra, działa wszystko. Czemu nie mogę biec? A, bo dałem pod shift. E, sprint pod shift. O. Teraz powinno działać. Damn, sorry, że tak siedzę w ustawieniach, ale... No sprint pod shiftem, no. Czemu nie działa?
Rolling pod altem. Tu jeszcze mamy jet booster. Nie wiem, dajmy go pod V. Chyba że mam broń wyposażoną. Nie. A, Boże, mi jakiś tryb blokowania włączył, dobra. Trochę ich tu jest. Przypominam, że ta gra jest o S C P, ja was nie kłamię. Wejdźcie sobie na... Dobra, bijemy się. O kurwa, zajebał mi. Oj, co? Ty, chłop wybucha. Dobrze, mamy aptekę. Przypominam, że ta gra jest o S C P, nie kłamię was. No, trzeba ich po prostu wystrzelać wszystkich. Chodźcie, skurkowańce. No tak, trzeba przeładować. Znaczy, to na pewno jest Unreal, I guess. W sensie tak grafika mi wskazuje. Rozsypują się te oponenty. Kurde, widzowie. Czyli to by ta gra była o czymś konkretnym. W sensie, no, fajnie, że ma S C P w tytule. O Jezu, ile ich tam jest. Ja ich nie pokonam, ich jest tam tak dużo. Dobra. Szczególnie, że nie wiem, jak się sejwuje. Ładujmy. No, nie ma co przytrzymywać. Ile mam jeszcze ammo? Jeszcze dużo chyba. No nie mam najlepszego aima. Dobrze nam się chyba H P regeneruje powoli. Ty, no to demo to jest twój kontentu ogólnie. Można też przytrzymywać ten przycisk w ogóle. Ja póki co sobie to odpuszczę. O, jakiś skill nam się załadował. Padł. No tak, bo to jest rozwój postaci, to nie są, kurde, proste sprawy. Skills. Że sobie mogę aktywować max health, unarmed speed, max health, handgun fire speed, o. O, tego też wywaliło w kosmos. <laughs> Ty, niezłe. Jest jakiś tam rozrzut. Headshot, dobra. Gra S C P, moi drodzy, tak tylko przypominam. No to jest Radio Tower, tak? No tak, już prawie jesteśmy. Kurde, moi drodzy. Ło, ty! Ty! Headshota dostałeś, platfusie pierdolony. Ile mam jeszcze ammo? Trochę mało. Mam jedenaście tysięcy w gotówce. On ich się trochę odzyskuje, ale tylko trochę. Ty, no fajne, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, kim jestem. Może jakby... Kurwa, gaps, gaps, gaps! Przynajmniej honorowym ciosem trafiłem.
Dobra. W ostateczności będę im walić headshoty. Dobra, idziemy do tego Radio Tower. Zobaczymy, dlaczego stracili łączność. Ej, dobra giera, dobra. I nawet w miarę okej zoptymalizowana. Weźmy sobie nóż. Potworków nie widzę, trzeba pamiętać, że pod altem mam rolę. No to jest Radio Tower. Pewnie jakiś boss będzie. Tam jest jakaś elektrownia. Szkoda, że nie mogę manualnie save'ować. No dobra, zobaczymy. Dlaczego on nie ma połączenia z Radio Tower? Pewnie dlatego, bo coś brzydkiego się tu stało. Find Radio Tower. No znalazłem. Pozbądźmy się tego przeciwnika. Uuu, headshot, ale przestali chyba padać na strzała. Jesteś mocniejsi. Fajnie się rozsypują. Zróbmy obczajkę, zanim zaczniemy, nie wiem, zdobywać tą Radio Tower. W ostateczności zawsze mamy nóż. Bow scope. Jak w ogóle u nas z miejscem? Mamy granat też, moi drodzy. Quick slot? Że tu? Że tu? Nie, to jest amunicja. Albo strzały. Tutaj, o! Mamy nejdę w razie czego. Drewno? Po kiego mi drewno tej? Wood. Jakieś inna amunicja. Ale to cashu się fajnie, no jest jakaś ekonomia, kurde. Nie ma się czego wstydzić, się tylko boję, że to wszystko zaset- asetowane jest. Boję się uzbroić, moi drodzy, bo to nigdy nie wiadomo. Chodźmy na kucaka. Radio Tower Report. Darling a skirmish with a creature. Hmm. Okej. W gas station jest. No dobra. W gas station jest. Y... A co skill point to charakter, tego nie użyłem. Gas station jest y, część zamienia. Radio. Use. Bag to zwiększenie slotów ekwipunku. Ty nie no, fajne, jeszcze dostaliśmy skill pointa. Reaction controls or firing. Boże, strasznie tutaj tego. A, większa waga, okej. Fire. Charging time. Power when critical. Critical chance. Kurde, ale tu są skille. Reload speed, o, to bo póki co pistoletem bazujemy, co nie? Więc bazujemy na upgrade'owaniu sobie pistoletu. A, i tu trzeba tę nową część zanieść, dobra. Semiscope, czy to jest coś, co ja mogę zamontować? Mogę! Właśnie, bo tu jakoś, pod jakim przyciskiem był first person perspective? Previous, toggle view, B. O. No nie jest to najlepsza perspektywa i strzelania nie ma z pierwszej perspektywy, ale ciul. No dobra, mój kurde, ja się jaram, mi takie gry podobają się nawet. Gas Station, moi drodzy. Gas Station.
Jest ikonką gas station, która jest na drugim końcu świata. Chyba tu jest gas station. No dobra, to idziemy tu. I tu jest ta część, treasure box. No dobra. Ja się jaram! Mi takie gry się podobają. Jest jakiś, znaczy, op... ona nie jest... Nie czuć budżetu i nie czuć dobrego wykonania, ale... Ale czuć w niej, no nie wiem ile to jest asetów, co prawda. Czuć w niej duszę, moi drodzy, duszę. Dobra, odbiłem troszkę w prawo jeszcze. Załatwiamy sobie tych ancymonków. Oż ty kurwo jebana! Reload, reload! Reload! No przeładuj to, ty platfusie pierdolony! No nie będę z nim na mele walczył. Czy mi się ammo skończyło? Dobra, walimy się na mele. On się zmutował na moich oczach. Jezu, jeszcze żyga kwasem. Hit and run, dobra. To mi się ammo skończyło, czy co? Mi się sko... Ojoj! Naprawdę mi się... Ojoj! No dobra, to w ostateczności się będziemy klepać na mele. No, żem kurwa srał tą amunicję, z tego dziewięćdziesiąt procent było nietrafionych, to się nie dziwię. Dobra, mam nadzieję, że tu nie każdy będzie tego. No i... Ty, żygają kwasem normalnie, dobra. Bijemy się na mele. Hit and run. Mi się jakoś mutują. New skill, moi drodzy. Dobra. Na, me na mele ich jeszcze jest klep, możliwa klepa. Eee, nowy skill. Eee, you can glide? A to ciekawe. Allow res broken, falling damage, knife damage. Weźmy sobie to, bo my teraz knife'em trochę więcej będziemy obcować. Więc w ogóle można... Tu jeszcze jest platfus. Dobra, obity jest mocno, na hita poniósł. Tu w ogóle latarę włączyłem przez przypadek. Dobrze, że z nich ammo dropi. W ogóle ile my mamy mamony już? Ty, gdzie? Znikł... Hajs mi chyba znikł. Eee, dobra. Musimy przejść obok tego koloseum. Tam było w chuj przeciwników. Eee, on wygląda, jakby chciał zmutować. Nie mam więcej, nie mam. Wyciągaj ten nóż, kurwa. Bo wygląda jak z filmu twenty-seven Years After. Chyba tak się nazywa ten film. Ja nie wiem, gdzie tu jest aspekt S C P. Ja was nie wkręcam. Wejdźcie sobie do opisu. Tam jest ta gra. I ona ma przedrostek S C P na początku. I można w niej kuma- kucać. Dobra. Musimy jakby prawą stroną tego kamyczka. I tędy. No, chciałem właśnie mówić, że każdy pocisk jest na wagę złota. Nie no, na mele. Jak już to nożem. W ostateczności mamy nade'a, co nie? Dobrze zupgrade'owałem ten knife attack. Ty no, rzekłbym, że walka nawet jest delikatnie dynamiczna. Co dropło? <gasps> Nowa givera! Tylko nie mam i tak do niej ammo, ale mam nową giverę.
Czemu nie mogę wejść w Q? O. Weźmy zamiast nade'a to. O, ta, what the shit. Mam dwadzieścia w magazynku, no to już... Strzelba? Nie wiem, to jest coś półautomatycznego. To już wygląda byczo, moi drodzy. It looks byczo. Czemu mi tam każe iść? Adamowski, dziękuję bardzo za subskrypcję, pozdrawiam serdecznie. To już chcę przetestować tą giwerę. Dzięki wielkie, pozdro serdecznie dla ciebie.
Adamosz jest w Gaboratorium od sześciu miesięcy.
Adamosz.
Cześć, Gabor.
No i się chyba... What the shit! O Jezu, żem trochę ich na siebie... To nie jest obity. Trochę ich na siebie skupiłem. Mamy jeden medpack, trzeba pamiętać. Ja ostatnio grałem dużo w taką grę R P G, GreedFall się nazywa. To w ogóle wybuchające... Yy, wybuchające pociski są najgroźniejsze. Dobra, nie jest to jakieś problematyczne. O właśnie te. Kurwa, ale potnę was, kurwa, wszystkich, poszerzę wam uśmiech, kurwy. Mam nowego levela. Kurde, jest levelowanie, jest rozwój postaci. Ojoj, ale wybuch, żem zgrydził na więcej ciosów naraz. Czemu nie ma friendly fire? Kurwa, no, będę musiał apteczki użyć. Ale pociąłem ich wszystkich. Przypominam, gra jest o S C P. Dobra, przynajmniej trochę. Trzeba medkita użyć. Medkit też mi znika, miałem te wszystkie rzeczy. File? No miałem te wszystkie rzeczy, no i ciul. Nie ma medkita. Przeładujmy sobie wszystko. Do tego raczej nie ma ammo. A nie, to używa tego samego tego. Tego samego... Chyba zdublowałem naboje, chyba tak. Dobra, gdzieś tu powinien być ten... Fajny ten. Można paliwo kupić? Bezołowiowa. Coś tu można, chyba że ja coś kupiłem. Nie, nie kupiłem. I się otworzyły. Hejka, zakupki widzę, automaty. No what the shit, co za gra? Fix control panel. Musimy teraz... Ale już mamy te party? Czy co? Tak, to jest to, electric wire, to jest to. Bow damage. A, bo to się tak chowa, dobra. No to wracamy w takim razie, chyba że mogę to otworzyć. Mogę tak. Oj, treasure box. Czegoś mi brakuje, to nie wiem, co to jest. Chyba jest na tym, na jakiejś takiej mechanice. Klucza jakiegoś? Spark bomb? Właśnie, trzeba będzie nade'a przed... Rifle! Oh my god, rifle. Dobra, skoro... Skoro i tak to jest już niepotrzebne. Dobra, weźmy sobie nóż na jedynkę.
Czy mi się to gdzieś... To mi się gdzieś przen... To jest pole do... Ale jestem cymbałem, to jest pole do wywalania, a nie... Dobra, nieważne. Dobrze, to jest tylko demo. Je, to było pole do wyrzucania, jakby takie skrapowania przedmiotów. Jestem cymbałem. Ja piedryle. Jezu, lata mi coś. No mamy tego karabinka. Dobra, idziemy tego questa oddać. To jest pole do usuwania. Ale dam dupy. Albo wiecie co, zanim pójdziemy tego questa oddać, pójdziemy tego koloseum, ponieważ my mamy chyba... Nie mamy granatu. Dobrze, jakieś ammo. Dobra, spróbujemy ich wystrzelać. Wszystkich. Polecimy na headshoty. Szkoda, że nie mam żadnego sniper rifle'a. Jest też jakiś questik. Dobra, cię można na mele zabić. W ogóle pojedynczo to ich można ciąć po prostu. Właśnie, mamy dużo nowych skilli. Rifle bullet jeszcze jest, dobra. To to dajmy do warehouse'a. Mamy nowe chyba skille. Kilka punktów. Trzy punkty mamy, dobra, weźmy sobie na rifle'a coś. Yy, nie snajper, są snajperki w gierce, nie shotgun. Rifle, o! Coś jeszcze było na rifle'a chyba. Rifle. Weźmy może na max health'a, bo z takim H P to może być trochę ciężko. Dobra, i spróbujmy ich wystrzelać. Czego tu można na mele? Tu nic nie leży w środku? Nie. Jak jest jeden oponent, to można go na mele ciąć. No, tylko może zacząć od ciosu, Gabor. A nie, że podchodzi się z nim przytulić. O nie, on bije, on bije! Jezu, jeszcze rzuca kwasem na mnie. No potnij go, kurwa! Dobra. Dobra, i tu jest ich w chuj. To ja będę tak cały czas chodził? No wiecie co, szybko. Pójdziemy się przygotować do tego starcia. Pójdziemy szybko na zakupy. Ja się wczułem na maksa! Ja się wczułem na maksa. Pójdziemy na zakupy, bo mamy no, troszeczkę pieniędzy. Sprzedamy zbędne rzeczy. Kupimy sobie w kurwę ammo i jedną apteczkę. To malor? Nie wiem, ale bawię, bawię się zajebiście. Dobra, siema. Sell. Chcę ci sprzedać, wariacie, to. O, tak. I shotgun ammo. Jeszcze raz. Czemu nie chcesz tego? A ja nie chcę tego kupować. To ja tak w nieskończoność mogę mu sprzedawać? Nie, chyba sprzedałem. Dobra. Wariacie, słuchaj. Yy, potrzebuję medkita. Masz coś takiego? Masz. First aid kit. czterdzieści pięć tysięcy! Pojebawszy. Ale mnie uleczyło coś i tak. Dobra. To kupię se ammo w takim sześć tysięcy. Ile ja mam pieniędzy? siedemnaście kawałków, więc weźmy sobie rifla. Rifla. No i gówno. Więcej nic nie kupię. No więcej nic nie kupię, bo wszystko jest drogie jak skurwensyn. Dobra, ale ewentualnie bowscope'a można sprzedać. Daj mi, daj mi bowscope'a, sprzedamy go. Cel. No ale ja tego nie chcę. O. I mamy jeszcze siedem kawałków na rifle ammo. Dobra. Moi drodzy, idziemy na starcie, a później do Radio Tower.
Ja jestem zahypowany jak skurwynsyn. Moi drodzy. Ja jestem zahypowany. Jestem zahypowany. Jestem zahypowany. Tu jest tyle oponentów, trzeba ich wszystkich wystrzelać jak kaczki. Mam nadzieję, że nie ma żadnego głównego boss fighta. Dobra. Zaczniemy od... Yy... Od karabinku można. Dobra, na crouchu. Czy mamy jakąś tutaj taktyczną pozycję? Nie mamy, dobra. Można ich po... O! No, co jest? Czemu? No, ja nie mogę wstrzelać w nich! O, dobra. Chyba muszę ich tak zlurować. Dobra. Mam już taktykę na was, skurwole. Jeszcze zlewelowałem. Trzeba ich najpierw wszystkich zlurować. Weźmy sobie max health. Trzeba ich najpierw wszystkich zlurować, więc chodźmy. Chodźcie wszyscy za mną. Zapraszam. Lurujemy wszystkich. Witam państwa, na imprezkę zapraszam. Tak, idziecie? I teraz patrzcie, jakie full auto poleci. Ja wiem, czemu tak się dzieje, ale teraz chyba tego nie zrobię. Kurwa, bo mi się tłumik chyba popsuł. Dobra, ale was kurwa potnę. Oj, oj, gapsik, to było trochę niebezpieczne. Reload. Przeładowałem? Dobra, jeden padł. Dobra, drugi padł. W sumie podnieś tą broń, kurwa. Nie, jeszcze nie, Gabor, jeszcze nie, jeszcze nie. Reload poszedł? Bo nie wiem, czy zreloadowałem. Dobra, podnieśmy ammo. Cyk, cyk. Cyk. Tu jeszcze jest trochę ammo. Dobra, dawajcie, skurwibąki. Przeładowanie. Patrzcie, jaka wczuta. Oni są jacyś pancerni chyba. Ile mam jeszcze ammo? O, a propos. Schowaj tą broń, wyciągnij to. To jest przeładowane? Nie, nie jest. Skurwiu bąku. Mam jeszcze? No, nie kulej, kurwa. No nie mów, że nie mam nic. Dobra, dobra, zaraz to ogarniemy, widzowie. Już trójka została, nie może być tak źle. O kurwa, tego się nie spodziewałem.
Nóż, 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 gapsik, nóż. Nie, nie strzelaj. Dobrze, mamy to! Clear area! Ledwo żywi, ale mamy to. Ja cię chwycę. Ale to było mocne, moi drodzy. Ale to było mocne. Ale to było mocne. Sloty mi się trochę zbugowały. Ale to było mocne, moi drodzy. Cóż za starcie. Ładuj to. Możemy to otworzyć? Nie, nie możemy, brakuje nam czegoś. Dobra, a ty? A, no nie chce ze mną gadać, może, może ci oszczędzić cierpienia? Chyba nie. What happened? Take revenge. Boże, to jakaś zemsta, jakaś fabuła tu jest. Yy... Max health. A wiecie co, trzeba chyba troszkę ten... No głupie, że jestem sam, M T F-y na spawnie grzecznie siedzą. Podejdziemy na chwilę na chatę. I... I, i, i się uleczymy. I sobie zakończymy tam odcinek, bo... Jeżeli wam się gierka spodoba, to pójdziemy w kolejnym odcinku. To jest demo, ja przypominam, że to jest demo, jeszcze trzydzieści minut gram. Pójdziemy do tego Radio Tower, żeby skończyć tam questa. U nas coś leczy z tego, co pamiętam. W sensie ostatnio mnie coś uleczyło. Pogadanie z handlarzem mnie leczy? Czy to sprawdzenie? Nie. No. Serio. Gra się zbugowała. To cudne zakończenie odcinka, moi drodzy. W ogóle ja mogę pochodzić teraz. Cudne zakończenie odcinka. Link do gry macie w opisie, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Yy... Nagrywam na streamie twitch kropka tv slash gaborowaty, kick kropka com slash gaborowaty i na moim YouTube'ku. Zapraszam na główny kanał, drugi kanał, social w opisie, łapki w górę, subskrypcja, followy. Wszystkie takie rzeczy. Polecam serdecznie. Yo, link do gry w opisie.